Hej kochani, <laughs> witam Was wszystkich dzisiaj bardzo serdecznie i powiem Wam tak, ja mam dzisiaj jakiś dramat, po prostu jakąś dramę, nie też, bo kombinowałam z kamerami, nie ukrywam. I jak widzicie, widać mój mikrofon, czego zawsze staram się jakoś go tam ukryć. Ja mam prześwietloną twarz, w ogóle nie mam żadnego pojęcia dlaczego, także dzień zaczyna się dobrze. A dlaczego dobrze? Bo dzisiaj będziemy porównywać talię, oczywiście, Tarot Original 1909 Artura White'a z... No właśnie ja zawsze mi się myli ta nazwa, to jest Tarot Światła i Cienia, The Light Seers Tarot. Ja nie ukrywam, ja mam akurat wersję anglojęzyczną, bo ja kupiłam tą talię długo, długo przed tym, jak miała miejsce premiera w Polsce. Dlatego ja mam jeszcze anglojęzyczną w Polsce, na pewno w Synergiach można kupić polską, że tak powiem, wersję z polską książeczką, polskim tłumaczeniem. Także kochani, chyba zaczynamy. No standardowo, czekajcie, przełączę się no właśnie na dwa ekrany. I w ogóle będę wdzięczna, jak dacie mi znać, czy tak jest trochę lepiej niż zazwyczaj, bo postarałam się przybliżyć trochę kamerę, żeby po prostu było lepiej to widać. W każdym razie zaczynamy oczywiście od opakowania, no tutaj standardowe pudełeczko, zwykłe, najzwyklejsze. Oczywiście są to karty oryginalne, tak, żeby nikt nie miał wątpliwości, o nie rób tak, nie rób tak, wiesz co, i widzicie, z przyzwyczajenia chciałam zacząć tasować karty, nie, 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 nie tasujemy, dzisiaj nie tasujemy. A dlaczego w ogóle ja prowadzę tutaj tą gdzieś <clears throat> ten cykl? Przede wszystkim dlatego, że osoby, które pracują głównie na systemie klasycznym, żeby zobaczyły, czy inne systemy też będą z nimi rezonowały. To jest raz, a dwa, jeżeli ktoś chce kupić talię, żeby się nie naciął na AliExpress. Dlatego ja tutaj też pokazuję, tłumaczę, jak wyglądają oryginalne karty. I tutaj już z tego co wiem, synergie mają bardzo podobnie. Twarde opakowanie, tak? I tak jak zobaczymy, tutaj są bardzo fajne, bardzo ładne napisy. Oczywiście synergie mają po polsku. No i oczywiście mamy książeczkę, tak? No i same karty. Nie, chyba jednak poprzednie, że tak powiem, układ kamer mi bardziej troszeczkę pasował. Jakoś tak miałam jakby więcej miejsca. W każdym razie, tak jak widzicie, to jest takie pudełeczko od góry zamykane. Okej. Dobra, także to. Jeżeli chodzi o same karty, Grubościowo to możecie zobaczyć, że mimo wszystko światła i cienia jest trochę grubsza karta, jest większa gramatura, więc od razu nam będzie się no, powiększał gdzieś, tak, że tak powiem, talia. Sama karta jako karta jest niewiele większa. Wielkościowo, jak już tutaj mówimy o wielkości, to tutaj trochę od tej strony mamy troszkę więcej i tutaj, ale to są dosłownie milimetry jak dla mnie. A no mówię, gramatura jest odczuwalne, że te karty są grubsze, fajniejsze, mocniejsze. Dobra, kochani, no to chyba przechodzimy. A ja właśnie widzę, że ja nawet tak krzywo siedzę. Ojejku, mam nadzieję, że jakoś przetrwam tego dzisiejszego live'a. Ten dzisiejszy filmik. No to co, zaczynamy, kochani. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Nie, muszę coś pokombinować troszkę. Bo wiecie co, bo zmieniłam kamery, żeby właśnie było jak najlepiej widać karty. Ja później też sama obejrzę i zobaczę, jak to wygląda. Także co, no mamy głupca i tutaj, jeżeli chodzi o tarot światła i cienia, ja tutaj za dużo nie będę Wam opowiadała. Dlaczego? Bo mega się rozjeżdżają znaczenia. No już tutaj nawet brakuje psa, tak? Jeden z ważniejszych symboli przy tarocie brakuje nam psa. Zamiast białej róży mamy jakiś kryształ. Więc tutaj raczej będzie cichy film. Zobaczymy, na ile mi się to uda. Mak. No najważniejsze, znaczy lemina skata jest, także jest ok. Ale powiem Wam szczerze, że pracując z tą talią, ja z nią bardzo mało pracuję, ja tutaj się przyznaję, jakoś nie przemawia do mnie i nie rozumiem fenomenu. Naprawdę, przepraszam Was, ale ja nie rozumiem fenomenu tej talii, nie jestem w stanie z nią za bardzo pracować, bo nie ukrywam, momentami, gdyby nie nazwy kart, nie wiedziałabym, że to jest ta karta. No tutaj mamy kapłankę. Tak, mamy rozsiane też runy gdzieś tam po kartach. No niby wiedza, niby to, niby tutaj mamy oświecenie, ale nie przemawia to do mnie. Tutaj mamy cesarzową. No i dla mnie ta karta mi się mega mocno kojarzy z kartą świata, która wygląda w ten sposób, tak? No ale tutaj mamy świat. Nie chcę... A, znowu to zrobiłam. <laughs> Nie chcę Was sugerować w żadnym wypadku moimi interpretacjami, bo ja znam gro osób, którym mega się fajnie z tymi kartami pracuje. Pamiętajcie proszę, że ja tutaj mówię o swoich własnych, prywatnych odczuciach co do kart i tym, jak mi się z nimi pracuje. Dobra, mamy cesarza. Krzyż Ankh, no tutaj jest też w tej talii jest nawtykany trochę innej też symboliki. Kapłan. Nie, ja czasami się zastanawiam przy niektórych taliach, co autor miał na myśli. Dobra, kochankowie.
No to jeszcze jako tako. Rydwan to mi się akurat podoba, bo powiedzmy sobie, że tutaj jako tako symbolika jest zachowana. No ja jestem, że tak powiem, stara szkoła, ja jednak lubię pracować na symbolach około klasycznych, także tutaj też powiedzmy sobie, że te najważniejsze rzeczy są zachowane. Dobra, Eremita. Całkiem fajnie przedstawiony, ale też uważam, że trochę odbiega od standardowej symboliki. Jejku, przepraszam Was, się zawiesiłam. Koło. No tutaj powiedzmy sobie, że mamy skopiowane samo koło, więc nie jest źle. Sprawiedliwość. Tak, tutaj mamy, jak widzicie, taką ala podwójną kartę z dwóch stron. No, to od razu nie vice versa tarot, tylko opposition tarot mi się kojarzy, gdzie mamy, wiecie, na jednej karcie dwa znaczenia. Dobra. Wisielec. Tutaj znowu mamy mnogość znaków około runicznych i runicznych. Śmierć. To jest karta, która mi się naprawdę podoba. Karta pokazująca transformację. To jest tu akurat jest okej. Not bad. Cześć Kasiu! Cześć Kasiu, witam Cię serdecznie. No, także to jest akurat fajne. Tutaj mamy umiarkowanie. Nie znaczy, no niby rozumiem znaczenie, no bo księżyc ze słońcem, ale jak dla mnie trochę rozmyte. Diabeł. Wieża. Od razu tarot Pradawnego Lasu mi się kojarzy, ale to będziecie widzieli, że tak powiem, w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie, bo mam na ten miesiąc też zaplanowany tarot Pradawnego Lasu. Także zobaczycie. Cześć Oli, cześć, witam Was. Tutaj mamy gwiazdę. Tak jak widzicie, tak jak powiedziałam, no symbolika jest różna. Tutaj mamy księżyc, niby iluzja, wpuszczanie się w tą iluzję. No okej. Słońce, czyli radość, czyli jest fajnie. Sąd ostateczny. No i tutaj tu mi się w ogóle znowu bym się zapytała, co autor miał na myśli, tak? Jaki był zamysł autora, jeżeli chodzi o tą kartę. No i mamy świat, powiedzmy sobie, że jest zachowany, w ogóle świętą geometrię tutaj też mamy, może tutaj nie widać za bardzo, ale zobaczcie, że mamy świętą geometrię w karcie, co też jest mocną symboliką, ale tak jak mówię, mi osobiście nie bardzo się z tą talią współpracuje. Dobra, przechodzimy do kielichów, as kielichowy. Tak jak mówiłam, ja tutaj nie będę za dużo komentowała, bo jak dla mnie jest totalna inwencja twórcza autora, dlatego po prostu daję Wam porównanie, żebyście sami sobie zobaczyli, jak to dla Was wygląda. Jest częściowo zachowane tutaj, częściowo, podkreślmy to, częściowo zachowana symbolika, częściowo niekoniecznie.
Piątka kielichowa. Szóstka kielichowa, wspomnienia, fajnie pokazane. Ja nie mówię, że ta talia jest zła, tak? Żebyśmy mieli po prostu świadomość. Mi się po prostu średnio z nią współpracuje i tyle. No. Są karty, które przemawiają bardzo, bardzo mega fajnie, mega dobrze według mnie. No ale tu jak dla mnie, no sami zobaczcie, ona idzie w stronę, no właśnie, zachodzące czy wschodzące słońce. Także no są takie, wiecie, niektóre symbole, z którymi niekoniecznie ja osobiście rezonuję. Dziewiątka kielichowa. No i mamy dychę kielichową. Paź kielichowy i tu nie wiem co totalnie, nie wiem, czy ten autor coś brał. Nie wiem, o co chodziło, nie wiem, nie wiem, nie potrafię wam powiedzieć tak o z głowy, z marszu, co tutaj się zadziało. Rycerz kielichowy, koniec, więc jest dobrze. Tak, królowa kielichowa, królowa emocji, co by nie było. No i król kielichowy. No i mamy denary. Fajne przedstawienie tego symbolu ziemistego, tak? Żywiołu ziemistego. Bardzo dobrze tutaj to moim zdaniem jest pokazane. Dwójka, trójka denarowa, czyli tworzenie, czwórka denarowa, piątka, szóstka denarowa, dawanie i branie, siódemka denarowa, to mi się akurat też fajnie, fajnie, fajnie przedstawione. Tutaj Wam pozwolę sobie dać trochę wyżej. Także też uważam, że całkiem, całkiem fajnie przedstawione. Ósemka denarowa, dziewiątka, czyli jest to szczęście. No i tutaj dziesiątka i widzicie, i nie wiem, czy ja bym tego na przykład, i znowu mamy świętą geometrię, nie wiem, czy ja bym tego na przykład nie zinterpretowała trochę bardziej jako właśnie rodzinę, jako dziesiątka kielichowa. Więc tutaj są czasami momentami są bardzo delikatne gdzieś różnice. Dobra. Paź kielichowy, paź denarowy, przepraszam. Rycerz denarowy, królowa denarowa, I mamy króla denarowego. Tak, chociaż kolory bardziej pod buławowego, ale to są ewidentnie denary. No i mamy właśnie buławy. As buławowy, dwójka buławowa. Są tutaj zachowane częściowo symbolika przy mniejszych arkanach, tak jak można zobaczyć, przy większych się to trochę bardziej rozmywa, ale nie jest źle. Trójka buławowa, czyli jest to spojrzenie gdzieś tam daleko. Czwórka. No i widzicie, i na przykład czwórkę bym bardziej wzięła jako szóstkę, ale do szóstki zaraz dojdziemy, tak? No tutaj jest niby ta zabawa, a czwórka to jest bardziej stabilizacja, aniżeli zabawa. Piątka buławowa. No i szóstka to jest niby w tej radości, no niby jest. Częściowo te symbole są zachowane, ale mówię, no tutaj to jest taka niuanse jak dla mnie. Dobra. Siódemka buławowa. Ósemka. Ósemka to jest chyba w ogóle ciężko przedstawić w jakikolwiek inny sposób, tak? Niż takie buławy. Dobra, dziewiątka buław. No i dziesiątka buławowa. Dobra. Paź buławowy. Rycerz. Królowa. Tak. I król buławowy. No i mamy ostatni dwór mieczy. Okej, miecze to są jak najbardziej intelekt, ale nie wiem, czy bym, gdyby nie to, że jest podpisane, bym się mocno zastanawiała, co to jest za karta. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale no ja tutaj mówię o swoich odczuciach odnośnie kart, odnośnie znaczeń. Dwójka mieczowa. Trójka mieczowa, fajnie, tutaj też fajnie, fajnie pokazane. Czwórka mieczowa. No, ja nie wiem, czy ten człowiek na karcie Ridera Waite'a tak spokojnie śpi, jak jest tutaj przedstawiony po prostu na czwórce mieczy, no właśnie Tarota Światła i Cienia, także no, piątka mieczowa, szóstka mieczowa, siódemka, tutaj też całkiem, całkiem fajnie pokazane. Ósemka mieczowa, zaplątanie się w swojej sieci i to przez samego siebie, dlatego tutaj jest bardzo fajnie pokazane odbicie w lustrze. Więc tu akurat jest ok według mnie. Dobra, dziewiątka mieczowa.
Dziesiątka. No i widzicie, i to jest kolejna karta, gdzie gdyby nie było podpisane, nie wiem, czy bym się zorientowała, co to jest za karta. A jak wiecie, z tarotem już parę lat ładnych pracuję. Paź mieczowy, rycerz mieczowy. Nie wiem dlaczego z motocyklem, ale okej. Królowa mieczowa. No i ostatni mamy króla mieczowego. Także kochani, dobrnęliśmy dzisiaj do końca. Ja już sobie przełączam na scenę. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszą Waszą obecność. Jeszcze raz przedstawialiśmy tarot Światła i Cienia i mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Wam te karty. Także za dzisiaj Wam, kochani, serdecznie, serdecznie dziękuję i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!